Z tej strony Jotuś, a to jest poradnik, jak zrobić sztuczny dym. Lejemy do miski ciepłej wody. Następnie bierzemy antyperspirant, na przykład taki jak Rexona, i psikamy. Widzicie, leci dużo dymu. To właśnie tak wygląda. Ten dym nie śmierdzi. Pachnie antyperspirantem. Można nabrać kolegę, że się pali coś. Nawet dobry. To jeśli Wam się spodoba, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja jestem Jotuś, a to był poradnik, jak zrobić sztuczny dym. Narka.